Zmysły. Prawda. Kto wie, być może mnich ma rację, twierdząc, iż wszystko w swej istocie jest jednością. Ludzie, zwierzęta, rośliny i każdy organizm. Bo przecież jako fluid energii, najmniejszy byt wszechświata, tworzę wszystko, także atomy, które splatają się w materię. Wystarczy, że spojrzę w jakimś kierunku, a już jestem częścią tego świata. Na przykład teraz spoglądam na pustynię Atakamę, która rozpościera się w dole. Widzę czerwoną ziemię, formacje skalne i duchy ludzi poszukujących klejnotu życia. Kto wie, może faktycznie mam z nimi wiele wspólnego. Wytężam zmysły, by przyjrzeć się jednej z postaci.
Przestań już dywagować i dołącz do nas.
Cierpki głos mężczyzny ducha wędruje w moim kierunku.
Teorie głoszone przez jezuitę o jedności wszechświata może i są piękne,
Wzdycha z dezaprobatą.
ale nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Nie można krytykować ludzkich żądz i strachu, by ukazać się w lepszym świetle. Kimś lepszym, oświeconym. To hipokryzja.
Kim jesteś, że z takim tupetem podważasz wypowiedź jezuity? Pytam, zauważając jednocześnie, że moje słowa wydobywają się teraz z ludzkiej postaci, która stąpa po ziemi.
John Thomas North, król saletry,
Odpowiada duch mężczyzny z nonszalancją, poprawiając elegancki cylinder.
Najbogatszy lub niemal najbogatszy człowiek na świecie w czasach kolonializmu i eksploracji Ameryki Południowej. Moje kopalnie dały pracę sześciu tysiącom robotników. Dzięki nim rozwijały się miasta, a pustynia stała się żyłą złota dla całego świata.
Tik-tak, tik-tak. On jeszcze mówi, dumnie unosząc głowę, o sławie i pieniądzach, za które wybudował kolej na pustynnych obszarach, gdy oto czas wyrzuca z przestrzeni obrazy męki i cierpienia. Widzę robotników w ciasnych korytarzach kopalni. Ziemia obsypuje im głowy. Pył i toksyczne gazy wypełniają ich płuca, więc ci dławią się, nie mogąc oddychać.
Padają jak muchy, jeden po drugim. A ci, którzy przeżywają, wracają do domu z garścią plastikowych żetonów. Sistema de pulperia, perfidny system wyzysku, pozwala na to, by nie płacić pracownikom normalnymi pieniędzmi. Zamiast tego dostają te plastikowe żetony, które mogą wymienić na żywność w zakładowych sklepach.
Ha, ha! Wymieniajcie, wymieniajcie!
Śmieje się North, podnosząc ceny.
A jak zabraknie, to wam pożyczę. Odpracujecie. Wy albo wasze dzieci.
A ja widzę chore, głodujące dzieci, nędzę i ból. Serce krwawi, nie mogą znieść tego widoku. Gdy nagle czas maluje kolejny obraz, dużo ciemniejszy od tamtych. Cóż to jest? Biczowanie robotników, ucinanie im kończyn, a także egzekucje za opór lub nieposłuszeństwo. Czy to wszystko dzieje się w jego kopalniach? Przerażona spoglądam na twarz magnata i już wiem. Nie musi odpowiadać. Tak, to jego imperium, tym razem kopalnie kauczuku w Kongu.
Przekonałeś mnie.
Z odrazą cedzę przez zęby.
Na pewno nie jesteśmy jednością. Nie mam z tobą nic wspólnego. I mieć nie będę, wyzyskiwaczu. Haha, dobre,
odpowiada z cynicznym uśmiechem.
Nie wygłupiaj się, Daniel. Mamy ze sobą więcej wspólnego, niż ci się wydaje. Obaj władamy wielkimi imperiami i wyzyskujemy ludzi do granic możliwości. Z tą różnicą, że ja zarabiam na saletrze i kauczuku, a ty na miedzi i srebrze. Ale dość tych filozofii. Dzięki nam ludzie mają pracę, a świat się rozwija. Medytacja mnicha nie wyżywi ludzi, nikomu nie pomoże. Szukajmy lepiej tego klejnotu, bo nigdy stąd nie wyjdziemy.
Dodaję, obejmując wzrokiem czerwone, pustynne wzgórza. O, przewrotne życie! Wzdycham, analizując moją nową tożsamość. A więc jestem Danielem Guggenheimem, amerykańskim przemysłowcem z początku dwudziestego wieku, który kontroluje największe kopalnie miedzi w Chile i w Stanach Zjednoczonych. Co teraz? Jak się stąd wydostanę?
Tik-tak, tik-tak. I oto czas wyjmuje z przeszłości magnata jego tożsamość, a ja chłonę ją niczym gąbka, stając się nim. Jego odczucia, pychę, chciwość, zazdrość i lęk, a także samotność. To dziwne. Nie miałam pojęcia, że aż tak cierpi na samotność. Ciekawe dlaczego. Rozważam. Przecież ma pieniądze, rodzinę, żonę, troje dzieci, wszystko.
Widzę, że ten jezuita nieźle namieszał ci w głowie.
Zagaja nagle North, po czym przystając wodzi wzrokiem po mojej twarzy, jakby szukał w niej własnego odbicia.
A może czegoś od ciebie chciał?
Marszczy brwi. A czego mógłby ode mnie chcieć? Podejrzewasz mnie o coś? Pytam z wyrzutem.
No nie wiem.
North przechyla głowę.
Prawda jest taka, że każdy szuka klejnotu, by wydostać się z odmętu zmysłów. A podobno jezuici niechętnie dzielą się swoimi posiadłościami i terenami. Może więc mnich namawiał cię do sprzedaży tej pustyni i chcieliście mnie wystawić.
Spogląda mi w oczy nieufnie.
Proponował ci jakieś pieniądze, złoto.
No przestań. Uspokajam go, unosząc ręce w geście wyciszenia. Pustynia nie jest nasza, a i tak nie znajdziemy tu żadnego klejnotu. Po tych słowach powietrze wokół gęstnieje, a cisza ogarnia przestrzeń jak gruba, dusząca zasłona. Tysiące duchów niewidzialnych jeszcze chwilę temu wynurza się z otchłani. Ich kształty są ledwie widoczne, migoczą jak fata morgana w blasku pustynnego słońca. Spojrzenia mają ostre i przenikliwe, wiercają się w moją duszę z siłą, której nie potrafię znieść. Nie rozumieją ani tych słów, ani tego, co one oznaczają. Nie chcą rozumieć. Zaskoczone, zdruzgotane i przerażone idą w moją stronę z podniesionymi rękami. Mam wrażenie, że zaraz pochłoną mnie bez reszty albo rozszarpią. Desperta! Desperta! Ich złowieszczy szept wypełnia przestrzeń. A ja pogrążona w strachu nie potrafię się ruszyć. Niczym kamień uwięziony w czeluści oceanu, samotny, zamknięty i bezradny.
Uciekaj w czas! Jakiś głos wypycha mnie w górę. Kto to? Czyżby moja intuicja? Tak, to ona nie zawiodła. Pójdź strach i uciekaj w czas. Powtarza. Nie potrafię. Nie mogę. Możesz. Puść. Nie jesteś nim, ale fluidem energii. Leć. Tik-tak. Tik-tak.